MPWiK w Lubinie informuje, że od 1 lipca bieżącego roku wchodzą w życie nowe zasady gospodarowania odpadami komunalnymi. Szczegółowe informacje na stronach internetowych www.odpady.lubin.pl bądź www.mpwik.lubin.pl oraz pod widniejącymi numerami telefonów.
Zapraszamy na baseny. Centrum 7, rezerwacja telefoniczna 746 56 10 i Ustronie 4, rezerwacja telefoniczna 76 846 08 27. Bilety już od 6 zł za godzinę. Żyj zdrowo, korzystaj z sauny. Tylko 50 groszy za minutę. Dostępne godziny wejść oraz inne informacje na www.rcslubin.pl. Odwiedź nas na Facebooku.
Na kolekcjonerów monet czeka nie lada gratka. W weekend w Lubinie odbędzie się 11. Zjazd Polskiego Towarzystwa Numizmatycznego. Spotkanie będzie mieć charakter otwarty, każdy może przyjść i dowiedzieć się, które monety są najbardziej wartościowe i na co zwracać uwagę, by nie dać się oszukać. Kolekcjonerzy monet podczas zjazdów podsumowują kolejne lata działalności, wymieniają się doświadczeniami oraz monetami. Polskie Towarzystwo Numizmatyczne nieprzypadkowo na miejsce zjazdu wybrało Lubin.
Spotykamy się w wspaniałym miejscu, w stolicy, ale nie stolicy Rzeczypospolitej, a stolicy polskiej miedzi w Lubinie, gdzie nasi górnicy wydobywają wspaniałe kruszce, z których później mennica polska bije monety.
Nie jest to spotkanie wyłącznie członków towarzystwa. Może przyjść każdy, kto interesuje się numizmatyką.
Członkowie towarzystwa nieodpłatnie służą zawsze usługą dla ludzi pospolitych, którzy przyjdą z monetą, chcą się zorientować, jaka to jest moneta, jaką ma wartość, skąd pochodzi. My to zgodnie ze statutem czynimy dla społeczeństwa zawsze za darmo.
11. Zjazd Polskiego Towarzystwa Numizmatycznego rozpocznie się w sobotę o godzinie 9 w hotelu Baron w Lubinie.